Witajcie dzieciaki. Zapraszam Was na lekturę Pisma Świętego. Przeczytamy teraz rozdział Pan Jezus naucza. Chrzest Jezusa. Nasza codzienność to godziny wypełnione lekcjami w szkole, zajęciami w domu, ale od czasu do czasu zdarzają się dni wyjątkowe, na przykład dzień urodzin lub imienin. Tak jedna, jak i druga uroczystość przypomina ważne wydarzenie w życiu człowieka. Urodziny przypominają o przyjściu na świat, o wejściu do rodziny. Zaś imieniny każą nam pamiętać o sakramencie Chrztu Świętego, o wejściu do rodziny Bożej i otrzymaniu imienia świętego patrona. Pan Bóg sprawia, że przez chrzest stajemy się dziećmi Bożymi, czyli świętymi Agnieszkami, Annami, Józefami, Zofiami, Kubusiami. Pan Jezus także ma swoje ważne dni. Jednym z nich jest dzień Jego urodzin, który uroczyście obchodzimy 25 grudnia. 2 tygodnie po Bożym Narodzeniu przypominamy sobie drugie ważne wydarzenie. Uroczystość Chrztu Jezusa. Przeczytaj. Pan Jezus ma 30 lat. Pewnego dnia przychodzi nad Jordan, czyli nad rzekę, w której wodach Jan udziela chrztu pokuty. Chociaż Jezus nie popełnił żadnego grzechu, prosi o chrzest tak jak wszyscy ludzie. Kiedy wychodzi na brzeg i modli się, zebrani nad Jordanem słyszą głos z nieba. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Po chrzcie Pan Jezus naucza i pomaga ludziom, by w ich życiu zwyciężało dobro, a nie zło. Nie jest to taki sam chrzest, jak my przyjęliśmy. Święty Jan udzielał tak zwanego chrztu pokuty. Człowiek, który decydował się na taki chrzest, wyznawał swoje grzechy, żałował za nie i postanawiał zmienić swoje życie. Po tej decyzji Jan Chrzciciel polewał mu głowę wodą na znak, że został oczyszczony z grzechów i że rozpoczyna nowe życie. Dziwimy się i pytamy, dlaczego Pan Jezus prosi o ten chrzest pokuty? Przecież On nie ma grzechów.
Można powiedzieć, że nad Jordanem Bóg Ojciec przedstawił wszystkim ludziom swojego Syna, Pana Jezusa, jako zapowiedzianego i oczekiwanego Zbawiciela, który zgładzi grzechy całego świata. W dniu naszego chrztu zostaliśmy wezwani do zerwania z grzechem i zwyciężania zła. Rodzice w naszym imieniu uroczyście obiecali Panu Bogu, że będziemy się starali pokonywać zło dobrem, aby stać się godnymi imienia prawdziwych synów Bożych. Kiedy byliśmy bardzo mali i jeszcze nie wiedzieliśmy dokładnie, co to jest grzech, nasi rodzice, dziadkowie czy wychowawcy pomagali nam w zachowaniu tego przyrzeczenia. Obecnie rozumiemy dużo więcej niż przedtem. Już umiemy rozróżnić i wybierać między dobrem a złem. Powoli to my sami bierzemy odpowiedzialność za zobowiązania chrzcielne. Pomyśl, jako ochrzczone dzieci Boże każdego dnia możemy nazywać Pana Boga naszym Ojcem, tatusiem. Kuszenie na pustyni. Skończyły się lekcje w szkole. Idziesz wraz z przyjaciółmi z klasy odwiedzić chorego kolegę. Jesteś głodny. Szukasz w teczce kanapki i przypominasz sobie, że zostawiłeś ją w domu. Masz ochotę zrezygnować z odwiedzin u chorego kolegi, iść do domu i zaspokoić głód. Co robisz? Znalazłeś pieniądze na szkolnym korytarzu. Nikt tego nie widział. Masz ochotę zatrzymać je dla siebie. Jak postąpisz? Koledzy i koleżanki chwalą się swoimi sukcesami szkolnymi, sportowymi, nowym ubraniem, urodzinowym prezentem. Ty także masz ochotę opowiedzieć im o wszystkich szóstkach z dzienniczka, pierwszym miejscu zdobytym w zawodach klasowych. Czy będziesz chwalił samego siebie? Takie podszepty nazywamy pokusami. Pan Jezus uczy nas, jak pokonywać te pokusy. Przeczytaj.
Po chrzcie w Jordanie Jezus przebywa na pustyni. Tam jest kuszony przez diabła. Szatan wie, że Jezus przez 40 dni nic nie jadł, dlatego proponuje, by Jezus udowodnił, że jest Synem Bożym i zamienił pustynne kamienie w chleb. Ale Pan Jezus, chociaż rzeczywiście jest bardzo głodny i rzeczywiście mógłby jednym słowem sprawić 100 cudów, odrzuca pokusę szatana. Mówi: nie samym chlebem żyje człowiek. Szatan nie zniechęca się porażką. Pokazuje Panu Jezusowi wszystkie królestwa. Obiecuje, że będą należały do Jezusa, jeżeli tylko Jezus odda mu pokłon. Zbawiciel znowu mówi nie. Poucza diabła, że tylko Bogu należy oddawać cześć. Szatan próbuje jeszcze raz. Mówi, żeby Jezus skoczył z narożnika świątyni w dół i śmieje się, że przecież aniołowie powinni nosić go na rękach. Pan Jezus ostro strofuje szatana. Mówi, że Pana Boga nie wolno wystawiać na próbę. <clears throat> Jezus nie pokonuje zła po to, by ludzie podziwiali Jego siłę i odwagę. Na pustyni przebywa samotnie. Pan Jezus pokazuje nam, w jaki sposób możemy przezwyciężać głód, przywiązanie do pieniędzy oraz pychę. Słowa Jezusa wyjaśniają, co mamy robić, jak mamy się zachowywać, by grzech odchodził z naszego życia. Jeżeli mimo głodu pójdziesz odwiedzić chorego kolegę i poświęcisz mu swój czas, jeżeli oddasz znalezione pieniądze pani wychowawczyni, prosząc, by pomogła ci odnaleźć właściciela, jeżeli nie będziesz chciał być samochwałą, postąpisz jak Jezus. Pamiętaj, pokonanie pokus nie zawsze przychodzi łatwo i czasami wiąże się z dużym wysiłkiem z naszej strony. Wybór 12 apostołów.
O niektórych swoich znajomych mówisz: to moi przyjaciele. Często nazywasz swoimi przyjaciółmi rodziców, dziadków, ciocię czy wujka. W treści tego słowa kryje się coś wielkiego i tajemniczego zarazem. Adam Mickiewicz kończy swój wiersz pod tytułem Przyjaciele stwierdzeniem: prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Pan Jezus też szuka przyjaciół. Spośród tłumu, który słucha Jego nauki, wybiera 12 szczególnych uczniów. Przeczytaj. Jezus modli się całą noc. Następnego dnia przywołuje do siebie tych ludzi, którzy już od dłuższego czasu chodzą z Nim, słuchają Jego nauk. Wybiera spośród nich 12 najbliższych uczniów. Nazywa ich apostołami. Oto ich imiona. Szymon, nazywany przez Jezusa Piotrem. Andrzej, brat Szymona. Jakub i Jan, Filip i Bartłomiej. Mateusz i Tomasz, Jakub, Szymon i Juda oraz Judasz Iskariota, który stał się zdrajcą. Wybranych przez Jezusa uczniów <clears throat> nazywamy apostołami. Słowo to pochodzi od greckiego słowa apostello, co oznacza posyłam. Tak więc apostołowie to przyjaciele Pana Jezusa, którzy towarzyszą Jezusowi przez cały czas Jego ziemskiego nauczania. Są świadkami Jego śmierci i zmartwychwstania, a potem zostają posłani, by wszystkim ludziom opowiedzieć o tym, co widzieli. Tylko Judasz nie sprosta temu zadaniu. Nie zrozumie, na czym polega przyjaźń z Jezusem. W dniu Chrztu Świętego Pan Jezus zaprasza także i nas do grona swoich przyjaciół. I my możemy, jak niegdyś apostołowie, głosić Jezusa, to znaczy opowiadać o Nim słowami i pokazywać naszymi czynami, jaki On jest dobry. Pomyśl, jak to dobrze, że do listy apostołów Jezusa dopisane są również nasze imiona. Ania, Zosia, Szymek i wszystkie wasze imiona.